Cześć, witam Was serdecznie z tej strony Mafia Krypto. Słuchajcie, dawno nie oglądałem, większość osób tutaj, z tego co widzę, skreśliła <laughs> mój kanał już na straty. Dosyć sporo osób było, czyli ludzi, którzy subskrybowało mój kanał, po prostu powiedziało nie i się odłączyło. Dlaczego mnie nie było? Dwa słowa. Po prostu myślę, że każdemu po jakimś czasie jest potrzebny reset. Każdy powinien odpocząć i pewnie pozbierać swoje jakieś tam przemyślenia, pewne jakieś nowe koncepcje do działania i do przedstawiania jakiejś fajnej tutaj kontentu, który będzie się wiązał z inwestowaniem w kryptowaluty. Moim pomysłem, nie nowym i na pewno nie jakimś oszałamiającym, jest po prostu kryptoskarbonka. Postanowiłem, moi drodzy, poprowadzić taki projekt, który będzie tylko zajmował się i wyłącznie inwestowaniem określonej kwoty pieniędzy raz w miesiącu. Raz w miesiącu będziemy po prostu inwestowali 200 dolarów, tak? Czyli każdy, kto będzie chciał sobie gdzieś poniekąd po wypłacie, nie wiem, po zastrzyku jakiegoś kapitału gdzieś dołączyć do mojego tutaj projektu, będzie mógł sobie zobaczyć, jak będę to prowadził. Na czym to będzie polegało, moi drodzy. Więc taki projekt jest oparty, tak jak kiedyś było w dawnych czasach, bo ja jestem starym dinozaurem, jeszcze pamiętam w podstawówce czasy takiej książeczki SKO, tak? Można było sobie wpłacać u pani jakieś pieniążki i później za te pieniążki realizować sobie jakieś swoje cele, czyli nie wiem, jechać na wycieczkę, kupić sobie coś tam, wypłacić z tej kasy SKO. Pamiętam, na samym początku były to jakieś oprocentowane pieniądze i tak uczyło się małe dzieci do systematycznego oszczędzania i mądrego zarządzania swoim kapitałem. Dzisiaj czegoś takiego nie ma. Zakłada się niby dzieciom karty, ale są one tylko i wyłącznie przeznaczone do tego, żeby mogły one bezpośrednio korzystać z wirtualnego opłacania zakupów, nie burząc, nie nosząc pieniędzy w swoim portfelu, co może tam grozić jakąś zgubą, stratą, kradzieżą i tak dalej. Oczywiście karty też kradną, ale jest to po prostu takie rozwiązanie XXI wieku. A więc ten projekt, o którym ja tutaj mówię, czyli ta krypto skarbonka, będzie opierała się po prostu na wpłacie jakiejś kwoty, czyli jakieś to jest 200 dolarów miesięcznie. Moi drodzy, ja nie będę tutaj, tak jak niektórzy ludzie, wieścić, nie wiem, iluś letnich planów inwestycyjnych, bo dobrze wiecie, że życie weryfikuje codziennie nasze poczynania i to nie jest tak, że Dzisiaj w środę czy dzisiaj we wtorek możemy powiedzieć o czymkolwiek, co będzie miało odniesienie za rok, za dwa czy za trzy. Jeżeli ktoś lubi cofanie się wstecz, to może sobie to przeanalizować, jak ten proces i jak ten cykl w świecie kryptowalut inwestycyjny przebiegał. Nie chce mi się tego robić, zrobiło to tysiące ludzi i tysiące ludzi wyciągnęły swoje analizy. Również nie będę zwracał tutaj uwagi na to szczególnej, na analizy, które są rysowane i będą rysowane jeszcze przez wielu mędrców i bogów kryptowalut. Uważam, że jeżeli podejmujesz jakiś cykl oszczędności swojego kapitału i przeznaczasz na to dosyć jakieś poważne kwoty, no to masz w zanadrzu plan, jak podejść do tego w określonym celu i w jakimś tam zadaniu na jakąś tam określoną bazę czasu, tak? Czyli na przykład, że jeżeli za te 200 dolarów miesięcznie będę kupował sobie te projekty kryptowalutowe, które mnie interesują. I teraz zasady, jakie będą tu obowiązywały. Moi drodzy, nie będę się teraz bawił, że będę czekał na jakieś, nie wiem, ogromne spadki czy ogromne tąpnięcia rynku. Jak wiecie, rynek jest w określonym pułapie tutaj cenowym cofnięty dosyć sporo od ostatniego ATH. Niektóre projekty 10 razy do odrobienia, niektóre 15, a niektóre 20 razy do odrobienia do swojego ATH. Więc potencjał jest. Oprócz tego, jak sobie zauważycie, stare projekty, takie na przykład jak Litecoin czy XWG, potrafią pokazać pazur i będą pewnie pokazywały pazur jeszcze nie raz, nie dwa. A więc nie ma multiuniwersalnego sposobu na to, żebyśmy dzisiaj powiedzieli, nie wiem, wytypowali projekty kryptowalutowe, które w 100% dadzą nam zwroty. Następną rzeczą po wytypowaniu tych projektów, po wpłacie tych 200 dolarów, no to będzie teoria względnego zysku, czyli kiedy będę realizował swoje zyski. I znowu tutaj nie będę się opierał na teorii iluś lat, ileś czekań, czy Bóg wie jakichś innych rzeczy, bo tak jak powiedziałem, nikt nie jest w stanie przewidzieć końca świata, nikt nie jest w stanie przewidzieć, kiedy zakończy się konflikty, czy nie narodzą się nowe. Zresztą zobaczcie, co dzieje się na świecie. Ja nie oglądam telewizji w ogóle, absolutnie. A gdzieś poniekąd ktoś, jak przyjdzie, coś mi powie, no to ja to usłyszę i mniej więcej czasami mówię, nie, naprawdę to się dzieje, no ale weźcie sobie historię teraz znowu w Paryżu i te zamieszki i upadki pewnych wizji hołubionych przez wielu lat w Europie, że Mówię tu kolokwialnie, czarni ludzie będą robili na białych. No, a polecałem książki do przeczytania. Naprawdę jest wiele, wiele, wiele rzeczy, które jasno określa ten świat. Moi drodzy, mówiłem też, że świat jest zakitowany, że cała ta otoczka, którą się nam sprzedaje medialna, jest po prostu wielkim kłamstwem i ostatnio znowu przeczytałem i czytam, znaczy się taką książkę o największym fałszerzu obrazów Vermeera holenderskiego. Facet po prostu był mistrzem fałszerstwa tej twórczości tego malarza i jak go złapano, znaleziono 1600 dzieł skopiowanych, powielonych. Dano ogromne ogłoszenie w świecie, żeby zgłaszały się marszandzi, galerie, muzea. Moi drodzy, nikt się nie zgłosił. A więc to pokazuje, jak świat jest zafałszowany i co w tym świecie tak naprawdę jest rzeczywistością. Rzeczywistością jest, moi drodzy, nasze życie, tylko i wyłącznie. Nikt za nas tego nie przeżyje, nikt za ciebie nie wstanie, nie wyśpi się, nie zje, no i na sam koniec się nie wysra. Tak można to określić końcówką tego. A więc to my jesteśmy, można powiedzieć, panami swojego losu i mamy tylko jedno życie. To nie kot, który ma 7 żyć, tylko człowiek, który ma jedno życie. Warto to życie skonsumować i przeżyć w jakiś normalny sposób. I teraz można odłożyć na jakąś odrębną półkę marzenia, można odłożyć na ambicje, można odłożyć, nie wiem, jakieś złości, różne inne rzeczy związane z jakimiś negatywnymi odczuciami, po prostu zmieszać to wszystko, wrzucić i wyciągnąć jeden pozytywny walor, który będzie przyświecał nam w tym, żebyśmy z tego życia korzystali. I ten projekt Krypto Skarbonka ma na celu zarabianie pieniędzy nie poprzez, nie wiem, wyszukiwanie Bóg wie jakich projektów i czekanie Bóg wie na co. Jeżeli ten projekt, który będzie kupowany w jakimś określonym punkcie, w jakimś określonym czasie, w danym miesiącu, zarobi po prostu 100%, ja będę realizował te zyski. Nie będę czekał na hossę, bo ktoś tu może powiedzieć, że ja sprzedam, a za 5 dni ten projekt urośnie następne 100%. Trudno, ja po prostu będę chciał życie wyciskać jak cytryna i kryptowaluty również. Taka jest koncepcja i taka jest wizja. I nieważne, w którym momencie ta wizja będzie mogła się spełnić, będę po prostu konsekwentnie to realizował. Czy jest to dobra koncepcja, czy nie, to się okaże, moi drodzy, jeżeli ktoś będzie oglądał mój kanał i razem ze mną śledził wyniki, bo będę to robił Jawnie, nie będę tutaj pokazywał tylko wirtualnie, że coś gdzieś odkładam na jakimś projekcie czy na jakimś portfelu, tylko po prostu będę jasno pokazywał giełdy, na których kupię sobie projekty. Tych giełd będzie kilka, moi drodzy, dlatego że na jednej giełdzie jest taki projekt, na drugiej taki, na trzeciej sraki. I w większości będę korzystał z giełd scentralizowanych. Od razu to mówię, mało będę opierał się na deksach i na tych pulach płynności, które są tam czasem bardzo zgubne. Zresztą mówiłem o tym nie raz, nie dwa. A więc ten projekt Krypto Skarbonka będzie, mówię, w prostych zasadach nawiązywał do tego, że odkładamy jakąś pulę pieniędzy, czekamy na określony procent, realizujemy zysk, a dalej będziemy się zastanawiać, co robimy, tak? Ja mówię tak, wyciągam wkład, znaczy wyciągam zysk, zostawiam wkład i inwestuję dalej. Nie pomnażam tego następnym razem, następnych pieniędzy. Za te pieniądze po prostu będę realizował swoje indywidualne marzenia, swoje indywidualne plany. Czy jest to dobra koncepcja na życie? Nie wiem. Każdy tutaj, kto prowadzi swój kanał, ma różne koncepcje i różne wizje. Ja przez 7 lat tutaj prowadzenia zauważyłem jedną rzecz. Jeżeli nie zdążysz w odpowiednim momencie zrealizować i twoja chciwość zeżre twoją zdroworozsądkowe podejście, no to po prostu zostajesz z zero albo po prostu z dużym minusem. I to jest sprawdzone i to może Ci powiedzieć każdy, kto prowadzi tu kanał, że tak jest, moi drodzy. Można zaczarować, można zaklnąć jakieś inne rzeczy, ale zawsze powracamy do jednego punktu wyjścia, tak? Realizuj zyski i ciesz się zarobioną kasą, bo jeżeli, powiem Wam, jest taka zasada, że jeżeli pójdziesz do kasyna i zaczniesz wygrywać dosyć sporą kwotę pieniędzy i nie wiesz, kiedy odejść od tego stołu, to oprócz tego, że stracisz to, co wszystko wygrałeś, to jeszcze stracisz dodatkowo pieniądze i będziesz, no można powiedzieć, bankrutem. Tak skończyło wiele ludzi i tak skończy jeszcze wielu ludzi. Tak samo jest w świecie kryptowalut, moi drodzy. Kiedy nie wiesz, kiedy powiedzieć pas i wziąć zysk, po prostu za jakiś czas budzi się z ręką w nocniku. Mówię, ja nie jestem mędrcem, ja to mówię po prostu ze swojego doświadczenia. Również kończę z takimi psychozami, które gdzieś napędzają ten rynek, czyli wiadomościami o jakimś panu, który z czegoś rezygnuje, czy o projekcie, który ma ocalić kulę ziemską, czy zieloną planetę, czy różnymi innymi fazami projektowymi, które się budzą do życia tylko i wyłącznie, aby ścierać się ze społecznością i wydobywać jak największe walory finansowe z tego przedsięwzięcia. Tak? To tylko i wyłącznie ci twórcy, którzy to tworzą na samym początku, mają ten określony plan. Na jakie projekty będę zwracał uwagę, to będę to mówił w poszczególnych odcinkach, bo te odcinki będą na pewno jasno formułowały zakupy, no i realizację zysków, kiedy przyjdzie na to pora i czas. I Tym chciałbym się zajmować przez najbliższy okres. To nie będzie tutaj pokazywanie i doradzanie komuś, kto co ma robić, czy ma kupić WMPX-a, czy ma zamienić Xena na Zena, czy Srena na Dupena, czy inne brać udziały, bo o tym decyduje tylko indywidualna wizja danego inwestora. Jeżeli ktoś myśli, że oglądając coś, czy czytając jeden post, jest w stanie nakręcić spiralę z niczego multimilionera, no to naprawdę, naprawdę zapraszam do komentarzy i chciałbym, żeby to ktoś mi pokazał jasno i otwarcie, jak do tego doszedł, jak to zrobił. I naprawdę nie chce mi się czytać takich, że dupa mnie boli, czy srać, czy coś innego, że ktoś zarobił, a ja nie zarobiłem. Ja swoje pieniądze naprawdę tu zarobiłem, wziąłem to, co wziąłem, mam to, co mam i naprawdę mi to wystarczy. Robię to z perspektywy tylko i wyłącznie ludzi, którzy są na tym kanale, interesują się tym, a przez pryzmat tej kryptoskarbonki również będę pokazywał różne opcje dostępne na różnych portfelach, na różnych giełdach, możliwości stakingu czy innych rzeczy, które są powiązane właśnie z tym przetrzymywaniem naszych kryptowalut na portfelu lub na giełdzie, bo niekiedy ta kwota zakupu nie będzie równowała się z tym, żeby to gdzieś przesyłać, rozsyłać, a czasami szybki strzał, który będzie możliwy do wykonania, pozwoli nam szybko wyjąć te 100% zarobku. Ja nie mówię, że to będzie każdy strzał od razu 100%, ale będę się starał gdzieś szukać i lawirować w takich projektach, które mają taki potencjał, tak? I na pewno nie będę szukał w jakichś spekulacyjnych gównach, shitcoinach czy innych rzeczach. Przestało mnie to bawić i tracić pieniądze na eksperymenty, bo eksperymenty są dobre, kiedy rynek ma określoną fazę wzrostową tylko i wyłącznie, tak? Wtedy można się bawić, eksperymentować, kupować coś, bo wiadomo, że i tak to gówno będzie rosło z czasem, kiedy jest ten rynek napompowany do granic możliwości, tak? I wtedy można się bawić w eksperymenty. Kiedy rynek jest gdzieś na dnie i pojawia się taki hype, tylko kilkudniowy czy kilkutygodniowy, no to później zazwyczaj my jesteśmy tylko i wyłącznie dawcami kapitału. I naprawdę daleko mi do kogoś pouczania, czy mądrowania się, czy do przekazywania jakiejś tutaj wiedzy opartej na książkach z dziedziny finansów, z dziedziny rachunkowości, nie wiem czego jeszcze. Nie jestem doktorem habilitowanym ani profesorem na uniwersytecie, a jeżeli nawet byście posłuchali takich ludzi, to jasno i wyraźnie powiedzieliby wam, że kryptowaluty to tylko i wyłącznie spekulacyjna gra, tak jak w kasynie, tak? Nie ma to nic wspólnego z czysto racjonalnym inwestowaniem pieniędzy, jeżeli mówimy tutaj o projektach, które mają na celu po prostu zgłębienie jak największej szerokości O, przepraszam, wyleciał mi. Szerokości społecznej. I tyle, moi drodzy. Jeżeli sobie zobaczycie tutaj jeszcze, chciałbym Wam pokazać, bo nie wszedłem od razu na samym początku, jak wygląda tutaj sytuacja na Bitcoinie, BNB i na innych rzeczach, no to zobaczcie sobie, że Bitcoin nawet był powyżej 31 tysięcy, mamy dzisiaj 30 029 i wszyscy czekają na jakieś przebicie pułapu i wędrówkę w okolice 40 tysięcy. Ci, co kupowali Bitcoina po 15 500, dzisiaj mogą realizować 100% swojego zysku. Czy warto, czy nie warto, to zostawiam tylko i wyłącznie Wam decyzję. Ja uważam, że był czas, że można było realizować i Bitcoina kupować znowu po 25 tysięcy z hakiem. I gdybym miał, moi drodzy, tego Bitcoina kupionego za 15 tysięcy, to wtedy, kiedy pierwszy raz on przebijał 30 tysięcy, to na pewno realizował moje zyski. I czekałbym na drugie odpowiednie wejście w Bitcoina. Jakie ono będzie, nie wiem. To dany miesiąc zadecyduje, w który projekt kryptowalutowy będziemy inwestowali. Ja nie będę dzisiaj zaznaczał, czy nie będę tutaj kreował wizji, nie wiem, tworzył jakiegoś kontentu na temat, co ten projekt ma, czym on się charakteryzuje i tak dalej, bo to jest praca do odrobienia dla każdego inwestora. Ja za ciebie nie zrobię tej roboty, stary. Jeżeli chcesz i interesujesz się jakimkolwiek projektem, to weź się do roboty, zakaż rękawy i zapierdalaj, żebyś mógł coś zarobić. Ja po prostu pokazuję to z mojej perspektywy i to jest tylko moja ideologia inwestowania i nic więcej. I nikt z moich widzów nie musi tego robić. Będzie to cykl pokazujący, tak jak powiedziałem, działanie, schemat, różne rzeczy wokoło kryptowalutowe, tak? Które poniekąd będą mogły i będą pomagały różnym ludziom gdzieś tutaj zauważyć pewne aspekty tego, co nie widzieli, albo tam, gdzie mogliby podążać i realizować swoje zyski. Tak? Także tyle tytułem wstępu. Mam nadzieję, że następny odcinek będzie pierwszym odcinkiem, który pokaże wpłatę tych 200 dolarów na daną giełdę kryptowalutową, tak? I tam będziemy sobie zastanawiali się nad zakupem. Ile projektów, nie mam pojęcia. Czasami będzie to jeden projekt za 200 dolarów, czasem będą to dwa. Na pewno nie będę schodził niżej niż 50 dolarów, tak? Czyli ewentualnie 4 po 50, czy 2 po 50, 1 za 100. To będzie do rozważenia w poszczególnym cyklu inwestycyjnym. Miesiąc, 200 dolców i zobaczymy do hossy, ile uda się zarobić, tak? To, co się nie uda zrealizować w czasie tego przedsionka hossowego, no to będziemy dalej realizować w hossie, tak? Także jest to plan multiuniwersalny. Dziękuję bardzo, trzymajcie się, cześć.